Znajdujemy się teraz przy Centrum Katolickim, gdzie swoją siedzibę ma Grupa Ratownicza Nadzieja. Jak wszyscy wiemy, Grupa Ratownicza prężnie rozwija swoją działalność. Obecnie stacjonują już w Łomży, Ostrołęce i w Białymstoku. Ale na tym nie poprzestają. Dlaczego tutaj jesteśmy? Zapytamy Kuby. Kuba, powiedz mi, co nowego u Was, jakie macie plany, co będzie się działo?
Witam serdecznie. Jesteśmy właśnie na placu budowy lądowiska pod śmigłowiec Grupy Ratowniczej Nadzieja. Właśnie z dniem dzisiejszym możemy się pochwalić, że jeden z naszych wolontariuszy, ratownik z wieloletnim stażem, mający wszelkie pozwolenia do pilotażu dronów, dzisiaj właśnie przedłożył egzamin na prowadzenie śmigłowców, pilotaż śmigłowców ratunkowych. Wieloletnie nasze starania, wielomiesięczne starania o śmigłowiec dzisiaj przyniosły skutek. Właśnie podpisujemy stosowne umowy o pozyskanie śmigłowca ratunkowego. Co prawda nie będzie to nowy sprzęt, ponieważ będzie to śmigłowiec MI 2 PLUS. Jest to śmigłowiec przystosowany do stricte ratownictwa medycznego. Jednak my go troszeczkę ulepszymy, zmodernizujemy. Ten śmigłowiec właśnie będzie wzbogacony o kamerę termowizyjną, która będzie wykorzystywana przy poszukiwaniach pierwszej kategorii. Oprócz tego, tak jak widać na załączonym obrazku, budujemy lądowisko. Będzie to lądowisko przystosowane do startu śmigłowca zarówno w dzień, jak i w nocy. Całodobowe dyżury, które będą pełnili nasi wolontariusze, ratownicy medyczni, będą cały czas pozwalały nam na jak najszybsze dotarcie do poszkodowanego i wyjazd do alarmów o każdej porze dnia i nocy. Tak jak widać, będzie tutaj wieża kontrolna, którą również nasi wolontariusze będą obsługiwać. Wiadomo, no, technologia będzie dosyć kosztowna i obsługa tego lądowiska i śmigłowca, jednakże wierzymy w to, że tutaj na terenie północno-wschodniej Polski no, będziemy spisywać się jeszcze sprawniej i będziemy mogli dotrzeć do naprawdę odległych miejsc naszego miasta w bardzo krótkim czasie.
Poza kamerą termowizyjną, co jeszcze znajduje się w takim śmigłowcu?
Tak jak powiedziałem, jest to śmigłowiec przystosowany do ratownictwa medycznego, tak? Czyli w środku będzie specjalistyczny sprzęt ratowniczy, ale oprócz tego chcielibyśmy, żeby transportował jak największą ilość też ratowników, jeżeli chodzi o poszukiwania, do obsługi kamery termowizyjnej, stanowiska właśnie obsługi Pilota, mechanika pokładowego, no śmigłowca i tej kamery termowizyjnej, o której powiedziałem, ale jesteśmy na to wszystko przygotowani, tak jak powiedziałem, no wieloletnie starania. To dzisiejszy dzień jest po prostu uwieńczeniem tego, co od wielu lat próbujemy osiągnąć, z czego dzisiaj jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo dumni.
Zgodnie z hasłem Grupy Ratowniczej Nadzieja, Bogu na chwałę, ludziom na ratunek.